Brudasy, które wiedzą, że muszę dzisiaj zarobić na chleb, oczywiście wywala mi Wi-Fi, co chwilę resetuje. Ale co chciałem powiedzieć, natrętnie już dzisiaj ze pięć sześć razy, licząc oczywiście, że będę co chwilę frustracyjnie wystawiał, bo jeden ze hien, to jest, jak powiedziałem, jakby z, miał nogę we wnyku, specjalnie krzyczy, jak posłyszałem już tu w Janowcu Garbaty, niby znający się na socjologii, quasimodo od suchego, zszynkniętego kluka i jego pajac ze skrzynką wojskową, co mnie atakuje właśnie prądami i psuje pracę. Trzeba by idiocie zabrać to też oczywiście. To mówi, że się znają na socjologii i trzeba mnie sparować z tymi dwoma hienami, które ich głodzą, wyobraźcie sobie. Nie wiem, czy oni mają pedofilii, czy tam jakie, czy, czy notoryczni, czy jak, ale głodzą ich na pewno, co więc nie pomagają, bo oni mają taki Auschwitz, można powiedzieć, który ma za zamiarze, tak jak słyszeliśmy wcześniej, e, krzycz, krzycz, bo nie dostaniesz żarcia, my i tak skończymy w psychiatryku, a was potopimy. Co więc e, dlatego ten ze strachu krzyczy, prawdopodobnie go też głodzą, jedzenia nie dają, żeby ten strach i, i, i właśnie przepływający przez falę miał powodować u mnie frustrację, jednakże to się nie staje, bo mam wspaniałe urządzenie, oscylator herców właśnie chińskiej najlepszej produkcji techników, co więc te ich, że tak powiem, wypociny wieżoidalne mnie nie ruszają, bo wiedza to wiedza. Ale co miałem powiedzieć właśnie tutaj, um, pisałem o właśnie, jak wytępić idiotów, tak z ciekawości prowokacyjnie, zobaczyć zresztą jaki mają ping tumany we wpatyku. No ale to mnie zaciekawiło, bo rozumiem, że, że możesz czuć frustrację. Każdy z nas czasem mierzy się z ludzkimi zachowaniami, które wydają się irracjonalne lub irytujące. Co więc dlatego też chcę rozwijać A I, z tego względu, że tumany, jak widać, od jakiegoś czasu zaatakowały nawet A I na, na fejsie, w internecie, popierdoliły indeks, yy, zerżnęły, bo dla nich to jest konkurencja oczywiście, bo ich yy, poziom, że tak powiem, używania historii, analogii, związku przyczynowo-skutkowego jest na poziomie żenujący. Podejrzewam, że glist w ogródku bardziej kuma ziemię i ogródek niż, można powiedzieć, te idioty, które się, że tak powiem, namnożyło jak zaraz i będą skomleć właśnie emocjonalizmem i humanitaryzmem, jednakże piętnaście lat znęcając się nade mną i moją rodziną. Co więc dlatego też chcę mieć joina właśnie do e, poprawy A I, bo tutaj by było można na, znacznie lepiej to napisać, bo skoro już A I e, rozumiem, że możesz czuć frustrację, jak wytępić idiotów, no to z matematyki, socjologii wiadomo, że jest pełno idiotów w społeczeństwie, prawdaż?
A to nam jest niepotrzebne, bo zaniża poziom. Jak wiemy, ja mam sześciu i nadal nie dostałem dotacji z Unii Europejskiej na hodowlę knurów nierozpłodowych. Pozdrawiam.